Siemanko. Dawno nic nie opowiadałem do kamerki, jestem trochę speszony, ale wymyśliłem, że nagram jeszcze jeden filmik o Rocklands, w którym to opowiadam trochę więcej, co tam się działo, bo długo tam byłem i sporo osób pytało o różne rzeczy związane z tym wyjazdem, jest takie trochę Q and A. Zapisałem sobie pytania, które dostawałem tam na Facebooku, Messengerze, czy po prostu tu na obiekt na ścianie i, e, i taki to będzie filmik. W sumie byłem tam aż, aż prawie półtora miesiąca, e, a to wszystko dlatego, że pierwsze trzy tygodnie czułem się tak sobie. Mam jakieś jazzy z brzuchem czy coś takiego i tam jakby na miejscu trochę walczyłem z tym, żeby mm, to jakoś ogarnąć. Tu wielkie podziękowania dla Sztuki Żywienia, dla Marcina, który mnie wspierał na wyjeździe i udało nam się no gdzieś tak po, po dwóch, trzech tygodniach ogarnąć e, te rzeczy tak, żebym się czuł wreszcie w miarę normalnie. I to wtedy miałem ten super ekstra dzień, w którym zrobiłem dwie ósemki B, dwie ósemki A i jeszcze osiem A plus. Także jeszcze raz dzięki, Marcin, za pomoc. Ogólnie miałem bardzo mało wytrzymałości siłowej, czego się spodziewałem, bo moje treningi były bardzo krótkie i bardzo siłowe przed wyjazdem. Tak więc musiałem się szybko przestawić na trudniejsze rzeczy, stąd też nagle wyszedł pomysł, że muszę spróbować Quintessential. To się tak fajnie zgrało, że jakby już od rana czułem, że jest, jest okej. I wyszedłem sobie bardzo wcześnie, rozgrzałem się na jeszcze innym osiem B, na którym w sumie miałbym nawet może gdyby słońce nie weszło szansę zrobić. I później poszedłem na Quintessential. Umówiłem się tam z moim ziomeczkiem Charlesem. Jednak przez to, że nie było zasięgu, to się minęliśmy. On był trochę wcześniej, ja myślałem, że... No i generalnie wylądowałem tam sam. Długo tam czekałem, myślałem, że jeszcze przyjdzie, bo chciałem dać dobrą flashową próbę z, nie tylko z jednym crashpadem i, i kocykiem, no ale w końcu stwierdziłem, że jest dobry warun, jestem rozgrzany i, i uderzam. No i ten fleszyk trochę zmarnowany został, bo, no bo tak sobie ułożyłem pady, że byłem trochę przyczajony. No ale tak czy siak, taki boulder w drugiej próbie, jeszcze solo, to była super przygoda. Więc po jakichś trzech tygodniach poczułem się lepiej, ale zostało raptem kilka dni do końca wyjazdu, więc zacząłem rozmyślać nad tym, czy nie warto zostać dłużej, bo czułem, że mam życiową formę. No i przebukowałem bilety i zostałem jeszcze dziesięć dni dłużej i zacząłem się wstawiać w trudniejsze rzeczy, gdzie dosyć szybko porobiłem wszystkie ruchy na dwóch ósemkach B plus. Jedna to Shaky Warrior, druga to Megan Etroi, sorry, francuska nazwa. No i miałem to wystawione, byłem całkiem przekonany, że jestem, że jest to w zasięgu do zrobienia. Jednak troszeczkę zbyt duża podjarka i też jest coś takiego, jak macie super formę, że trochę trudno to ogarnąć i się jakby trudno się skupić, jest za dużo siły trochę i tak dalej. I na tym boulderze, na tym Megane de Troyes dosyć szybko rozciąłem sobie dwa opuszki.
I tak naprawdę trochę byłem pozamiatany na te ostatnie dziesięć dni, no bo musiałem się wspinać w tejpie, wiedziałem, że to się nie zrośnie do końca wyjazdu. O dziwo byłem też blisko w, te, w, w tejpach na Shaky Warrior, tylko trochę gdzieś już głowa odleciała i chyba za bardzo chciałem to zrobić, żeby pospinać się po innych rzeczach, bo generalnie w Rocklands jest bardzo dużo fajnych rzeczy, ale i tak super, wrócę sobie na te dwa boulderki, ten, szczególnie na ten Megan Etrois, który nie jest zupełnie w moim stylu. Są bardzo małe chwyty, dosyć takie skiszone różki, więc byłem w szoku, że w ogóle jestem w stanie to ogarnąć, także tak czy siak super. To zróbmy teraz takie mini Q and A. Zapisałem sobie pytanko. Najwięcej osób pytało mnie o, o koszty, o koszty takiej wyprawy. Trudno określić, ile kosztuje taki wyjazd, no bo dużo zależy od tego, czy jedziecie na trzy tygodnie, cztery, pięć, sześć. Wiadomo, najdroższy jest bilet, bilet koło trzech tysięcy, a resztę da się już ogarnąć naprawdę po taniości. Zależy kto na ile ma motywacji, żeby tam pojechać, ponieważ jest bardzo dużo różnych opcji na zakwaterowanie. Możecie spać na kempingu, to jest najtańsza opcja. Dokładnych cen nie pamiętam, ale jest to pewnie coś koło trzydziestu, nawet dwudziestu pięciu złotych za noc, gdzie warunki są spoko, bo jest kuchnia, jest wspólny grill, jest bilard, bar, można poznać dużo ludzi i jest naprawdę fajny klimacik. Tak naprawdę teraz są dwa kempy, Pakhuis i Base Camp. Pewnie ceny są podobne, także jest to bardzo fajna opcja, choć trzeba pamiętać, że jest tam, że warunki pogodowe są dosyć trudne, żeby mieszkać pod namiotem, ale o tym później. Kolejne opcje to wynajem domku. Tu też zależy od tego, w ile osób, bo można spróbować nawet się wrzucić do jakiejś chaty pięć osób, ale tu już są ceny bardziej takie od sześćdziesięciu, siedemdziesięciu złotych do stu za, za osobę, za noc, za taki domek. Ale warunki no są, jest, macie przepiękny domek z przepięknym widokiem, tarasikiem, z brajem na zewnątrz, czyli takim grillem bez ogrzewania, <laughs> ale teraz już są zamontowane wszędzie Wi-Fi. No są też inne domki dalej, więc pewnie cenowo też to może się jakoś tam rozłożyć. No ale generalnie od dwudziestu pięciu do stu złotych koszty noclegowe. Później wynajem auta. Tutaj jest sprawa trochę bardziej skomplikowana, bo można mm, wynająć najtańsze auto, crashpady taśmą na dach i liczyć na to, że nic się nie zepsuje i, i tak jakby ubezpieczenie nie przestanie działać, bo nie da się tam pojechać i nie jeździć po drogach szutrowych, a ubezpieczenie zazwyczaj w każdej wypożyczalni jest zaznaczone, że nie można opuszczać dróg asfaltowych, więc yy, no dobra. Jeśli chodzi o jedzenie, knajpy i tak dalej, to jest ciutkę taniej niż w Polsce. No zdecydowanie taniej niż w Polsce. Taki, ile tam? sześćdziesiąt randów? No, Tak, no jest, jest taniej niż w Polsce. Jakby dwadzieścia złotych to już jest taki full wypas jedzenia. No i cały koszt wyjazdu jest też mocno uzależniony od tego, czy będziecie coś zwiedzać, czyli czy, czy będziecie jeździć nad ocean, do Cape Town, czy pojedziecie zobaczyć pingwiny, bo to kosztuje, Przylądek Dobrej Nadziei, bo to kosztuje, czy jakieś tam safari, czy coś. O, tu płynnie mogę przejść, bo też pytaliście o jakieś właśnie zwiedzania. No to właśnie najbardziej Cape Town. Godzinę z hakiem się jedzie nad ocean, gdzie możecie zjeść rybkę. Albo jest takie super specjalne miejsce, gdzie są rybki. Rybki all you can eat. W Cape Town można posurfować, yy, można zobaczyć Przylądek Dobrej Nadziei, pingwiny, yy, knajpki yy, lub przejść się w góry stołowe. Yy, jest pewnie jeszcze też dużo innych opcji na fajne wycieczki, które są dalej. A myślę, że nawet można się szarpnąć i po, yy, pojechać do Namibii. Yy, to zależy, czy ktoś jakby chce się ostro wspinać, czy chce się trochę powspinać, a trochę pozwiedzać, więc kraj jest duży, więc generalnie a Cederberg, Rocklands jest położone jakby daleko od każdej granicy. Do Namibii jest pewnie z dziesięć godzin, ale są różne jeszcze e, opcje na jakieś safari, z tym, że nie sprawdzałem tego. Dobra, jedziemy dalej. Dużo osób pytało też o pogodę. Tam jest zima, kiedy tu jest lato. Strefa czasowa jest ta sama, to jest e, całkiem zabawne, ale jest zima, więc jest e, już po osiemnastej raczej ciemno i do siódmej rano jest ciemno. W nocy jest zimno, w ciągu dnia jest raczej ciepło, chociaż tak naprawdę taka typowa pogoda w Rocklands to jest za ciepło w słońcu, za zimno w cieniu i tak na przykład w rest day'a jak się nie wspinacie, to tak tuptacie z, ze słońca do cienia i tak dalej, e, więc e, warto mieć tam czapeczkę z daszkiem, okulary przeciwsłoneczne. Nie miałem tego. No i tak mniej więcej między dziesięć a dwadzieścia stopni w ciągu dnia. Jak pada, to jest naprawdę chłodno, wieje, bywają burze, ale wcale nie jest tak, że, że dużo pada i wcale też nie jest tak, że jak to by było widać na Instagramie, że cały czas nam padało przez pierwszą część wyjazdu, bo, bo tak naprawdę nie nagrywaliśmy wszystkich słonecznych dni, tam generalnie naprawdę mało pada i bardzo dużo świeci słońce, mało jest pochmurnych dni i Warunio jest zacny, skała szybko schnie i jest ekstra. No właśnie, co do skały. Skała jest tam niesamowita, po prostu mm, najlepsza. Jest to piaskowiec, ale taki mocny, zbity, przypominający często granit, przybierający rozmaite kształty, jest bardzo często mega urzeźbiony, ale też czasami bywa zupełnie gładki. Skała jest zupełnie gładka, z kilkoma tylko chwytami. Jest tak jakby w ogóle taka śliska, z chwytami, które mają tarcie, to jest niesamowite. No miazga, miazga. E, Bardzo często na górze, prawie zawsze na górze są takie tak zwane kalafiory, czyli takie jakby super dużo klamek, po których się wychodzi. Nie ma za bardzo mantli, chociaż jest kilka, nie ma za bardzo slabów, chociaż kilka super slabów jest. No super.
Skała jest super. Nie wiem, mógłbym chyba jeszcze długo o tym opowiadać, jak, jak przyjemne i fajne są te chwyty, jak, jakie piękne kolory i formacje i jest to jakby, jeśli lubicie granit i lubicie piaskowiec, a większość wspinaczy lubi, to jest to taki, no jest to piaskowiec, ale jest to taki super e, miks, jeśli chodzi o formy tych dwóch rzeczy. I co za tym idzie, też sporo osób pytało o cyfrę, czy tam jest łatwiej, trudniej. Myślę, że normalnie, na pewno, znaczy nie jest tak, że jest łatwiej. Cyfra tam bywa, bywa naprawdę harda i bouldery są mocne. Chociaż specyfika skały powoduje, że trochę mniej jest e, tak jakby pracy nad pro- problemem. Sporo jest boulderów takich, które można zrobić szybko, ponieważ są to takie czyściochy, że po prostu jest jeden chwyt, długi ruch i no, na przykład jak The Sky, gdzie albo się to uda zrobić, albo trzeba przyjechać za rok trochę silniejszym. No tak, na przykład porównując do Block, gdzie po prostu pff, trzeba odsiedzieć swoje na, na boulderze, złapać różne pozycje i nauczyć się przechwytów, jak łapać chwyty, mnóstwo małych stopieńków. No, tam takich rzeczy jest mało, chociaż też są tak jakby takie pozycyjne rzeczy i takie bardzo techniczne i skomplikowane. Chociażby Monkey Wedding jest taki, że bardzo dużo tam różnych mini betek można zmieniać i tak dalej. Ale generalnie jest to rejon, jak się przyjedzie silnym, to można nasiekać tego towaru dużo. Tak zresztą jak mi się udało tego dnia, gdzie nasiekałem pięć hardkorowych baldów. Także tego, a no nie powiedziałbym, że jest easy. Oczywiście są promocje, oczywiście są też rzeczy, które są trudniejsze. Jest normalnie. Coś, o czym dużo osób nie mówi za bardzo, to podejścia. Podejścia są tam całkiem spore. dwadzieścia minut taki standardzik. Oczywiście jest kilka rejonów, gdzie można zaparkować furę i prawie dorzucić crashpadem pod najbliższy kamień, ale ja jestem w stanie <laughs> wymienić tylko dwa takie miejsca. Jest trochę chodzenia. dwadzieścia trzydzieści minut to jest taki standardzik, a gdzieniegdzie trzeba iść godzinę, a na przykład na taki fajny boulder na Saddle na The Pass, na Good Hope się idzie półtorej godziny. No ale nie są to takie podejścia bardzo strome, więc całkiem przyjemnie się podchodzi, nie jest to jakieś bardzo uciążliwe. Plus wcale nie jest tak, że idziecie w sektor i jest tam sto czy, czy więcej boulderów. Coś, co mnie zaskoczyło, jak byłem pierwszy raz, to to, to że są sektory, w których jest dziesięć piętnaście kłopotów i w następnym sektorze podobnie. I jak sobie oglądacie jakieś filmy czy zdjęcia stamtąd, to można sobie łatwo wyobrazić, że tej skały tam jest masa, czyli boulderów jest masa. Skały jest bardzo dużo, ale e, naprawdę jest większość z tych kamieni po prostu się nie nadaje. I z reguły przez to, że są za łatwe, czyli tak jakby jest za dobrze urzeźbiony Byłaby tam jakaś kurde trójka czy czwórka i, nie, i nikt tego nie chodzi. Często jest e, sektorek, pięć klasyków, jeszcze dziesięć jakichś innych baldów i, i tyle. Dobra, nagadałem się. Gdyby ktoś miał jeszcze jakieś pytanka, to piszcie. Może w ogóle kiedyś jakiś Q and A zrobimy. Ja w sumie chętny. No i tak to. Polecam się tam jechnąć. Myślę, że warto nawet na dwa tygodnie lub trzy. Dużo osób jeździ na miesiąc lub dłużej, ale to nie znaczy, że moim zdaniem, że nie opłaca się na krócej. Warto tam, lepiej tam pojechać na dwa, niż nie pojechać w ogóle albo przekładać z roku na rok. Tyle. Dzięki, niebawem Magic Wood z fajną ekipką. E, trzymajcie kciuki, żeby nam się fajnie wspinało, żeby nie padało. Oczywiście możecie dać kciukers, możecie zasubskrybować, to będę nagrywał więcej. Yo!